Co leży?
Jebana mać.
Nagrywam film, wiesz?
Ja?
Całą drogę jak my jechali.
Kiedy? Przedtem?
Znaczy tak od połowy dopiero nagrywam, no. No teraz, cały czas jak my jechali.
Żeś nagrywał?
No.
Nagrywaj, jak pojedziemy.
<laughs> Nie wiem, jak to zrobić.
Co?
Nie wiem, jak to zrobić.
Nie wiem, ja też nie wiem.
Ja mogę, kurde, w jednej ręce kijki trzymać, a jeden aparat.
Kurwa, jak się wyjebiesz aparatem?
Czekaj, lepiej aparat sobie założę tak. O.
To ja pojadę z przodu, będziesz mnie nagrywał?
No, każdy swoje enty.
No.
Nie no, mogę jechać tak całkiem lajtowo. No dawaj, to jedziemy, coś próbuję nagrać. Kieszeń zapiąć, żeby nie wyleciały te rzeczy. No, no. Dobra. Jedziemy.
No, oni zjadą trochę i
No. To Aga była teraz?
Nie, nie.
Dobra, to jedziemy.
Wstawaj! Ty, to jedziemy na tym małe jeszcze, może tam mucia jakaś będzie.
Co?